Cześć, witajcie po dość długiej przerwie. Dzisiaj zapraszam na ulubieńców ostatnich 2 miesięcy, bo ja myślę, że będę robić tak co 2, może czasami co 3 miesiące, bo co miesiąc nie sądzę, żebym miała zupełnie nowych ulubieńców i nie oznacza to też, chciałam zaznaczyć, że to też nie oznacza, że ci ulubieńcy, którzy byli moimi ulubieńcami dotychczas, już nie są. Są, ale po prostu niektóre kosmetyki używałam przez ten czas bardzo intensywnie, podpasowały mi i używałam ich zamiast tamtych ulubieńców. Także przechodzimy, najpierw pokażę tych ulubieńców, którzy się nie zmienili i których naprawdę intensywnie używałam. Po pierwsze Wibo i rozświetlacz, Boże, ale jestem zakręcona, nie nagrywałam dawno i Wibo Diamond Illuminator rozświetlacz prasowany, uwielbiam go, ja nie wiem, czy będzie teraz widać, ja go mam. The Glow, ale naprawdę jest świetny, malutki, zabieram go wszędzie ze sobą, używam go codziennie, aplikacja nie sprawia najmniejszego problemu. Kolejna rzecz jest to z pielęgnacji, niezmiennie, to już jest drugie opakowanie, mniej niż pół mi zostało drugiej buteleczki, Marion Golden Skincare, serum do twarzy, szyi, dekoltu, hialuronowe nawilżenie. Uwielbiam, ja już nie mogę żyć bez tego <laughs> serum. Chciałam spróbować z Bielendy, ale tak spojrzałam na tą piękną buteleczkę i mówię, nie, nie mogę Ci tego zrobić. Używam nadal i sądzę, że kupię kolejne opakowanie. Naprawdę idealnie się spisuje pod makijaż na noc. Teraz szybciej zużywam, bo używam i na noc, i na dzień i naprawdę moja skóra, moja twarz jest happy. Kolejna rzecz, też niezmiennie, jest to krem do twarzy z firmy L'Oreal Skin Perfection, ten piękny różowy. Ja już go kończę, tu już jest naprawdę niewiele w środku. Pięknie pachnie. Pięknie pachnie, pięknie się rozprowadza. To jest ten jeden z tych kremów, gdzie nie trzeba naprawdę czekać 15 minut czy tam 10 minut, zależy. Szybko się wchłania i naprawdę można od razu przejść do nakładania podkładu. Także polecam serdecznie, to jest mój ulubieniec. Mam kolejne opakowanie i jak się skończy to, to przechodzę do następnego. Teraz może tak od zapachu zacznę, bo się psiknęłam dla przyjemności. La Rive in Woman, sorry. Jest woda perfumowana, która jest nie imitacją, jest to zapach inspirowany tym Armani C. Wąchałam tamte oryginalne, rzeczywiście są bardzo, bardzo podobne i sądzę, że nie rozpoznałabym, który jest który. Uwielbiam ten zapach, towarzyszył mi przez ostatni czas, oczywiście na zmianę psikałam się innymi, ale najczęściej sięgałam po ten, jest naprawdę taki pudrowy, kobiecy, No piękny, musicie same iść powąchać, bo to wiadomo, nie każdemu podpasuje. Słyszałam, że dla niektórych to też pachnie jak plastik. Ale to był mój zapach ostatnich praktycznie 2 miesięcy. Kolejna rzecz jest to krem do stóp Delia. To już jest drugie moje opakowanie. Jakiś czas temu zmienili opakowanie, też było zielone, ale było inne, to jest takie matowe. To jest odżywczo regenerujący krem do stóp, zapobiegający pękaniu pięt. Jestem bardzo zadowolona z tego kremu. To już jest chyba, no drugie, o ile nie trzecie opakowanie, bo jeszcze w domu chyba mam jedno. Używam go po kąpieli, po pumeksowaniu i świetnie się spisuje, ładnie pachnie, nie zostawia żadnej tłustej warstwy. Czasami nakładam go tak grubo, nakładam skarpetki i idę spać. Świetnie mi się spisuje, za niewielkie pieniądze, mniej niż 10 zł, polecam serdecznie. Kolejna rzecz, bez której ostatnio nie mogę żyć, jest już to moje chyba trzecie też opakowanie. Mediderm to jest apteczny sklep, boże, blondynka. Apteczny krem dermatologiczny. Tu jest napisane krem wskazany dla osób chorych na łuszczycę, egzemę i atopowe zapalenie skóry. Łuszczycy nie mam, atopowego zapalenia skóry nie mam, ale w tamtym roku zmagałam się z egzemą na prawej dłoni. Myślałam, że ona mi odpadnie, że zgnije i odpadnie. Ten krem wspomagał leczenie sterydami i w tej chwili, kiedy mam naprawdę suchą skórę, teraz już taką mam, wiadomo, teraz jakoś więcej gotuję, więcej zmywam, nie zawsze mam te rękawiczki, jakoś tak słońce też przesusza i muszę coraz częściej sięgać po ten krem, bo nie chcę, żeby znowu była niespodzianka. On kosztuje 7,50, sprzedawany jest w takich wielkich opakowaniach, takich słoikach. Słoikach, no, znowu się wysłowić nie potrafię. I on może być też stosowany do całego ciała. Jest fajny, treściwy, lekko tłustawy. Polecam dla osób, które naprawdę mają przesuszoną skórę, aż taką swędzącą, bo ja aż właśnie taką mam i go stosuję i jestem zadowolona. Kolejny mój ulubieniec, ale to już jest ulubieniec praktycznie od stycznia. Ja wcześniej o nim nic nie mówiłam. Jest to Alterra Krem na noc. Opakowanie gdzieś mam. To ja chyba opowiadałam o nim w holu. Tak, tak mi się wydaje. Coś tam mówiłam. Więcej słów, on zasługuje na więcej słów, więc myślę, że coś więcej na jego temat powiem przy najbliższej okazji. Teraz tylko powiem, że to jest mój ulubiony krem na noc, który zostawia wspaniałą taką nawilżoną skórę i ma się wrażenie, że jakby skorupę się miało, tak jakby ta skóra była zastygnięta, a ten krem po prostu chroni, żeby on się nie ściera, o. On się nie ściera i rano jak wstaję, to mam nową twarz. Bo zresztą po tym wszystkim mam <laughs> nową twarz, widzę, ale naprawdę polecam. Na promocji go kupiłam, to już w ogóle naprawdę się opłaca. Drugie moje opakowanie jest bardzo wydajne, mała ilość starcza, żeby wysmarować całą twarz. Ja nawet smaruję nim ręce wieczorem sobie.
Kolejna rzecz, bardzo miłe zaskoczenie, Ziaja liście zielonej oliwki. Jest to oliwkowy płyn dwufazowy do makijażu oczu i ust. Wzmacnia rzęsy, usuwa makijaż wodoodporny. Czy wzmacnia rzęsy, to nie wiem, bo ja używam tej odżywki For Long Lashes, Long for Lashes, jak zwał, tak zwał. Więc na ten temat nic nie powiem, ale on świetnie zmywa makijaż, radzi sobie przy trochę dłuższym pracowaniu nawet z tym tuszem z L'Oreala, a on jest dość ciężki do zmycia. A ogólnie bardzo przyjemny, nie szczypie w oczy, delikatny, nawet bez zapachu chyba jest. Nie zwróciłam uwagi. Polecam, 6 zł kosztuje jakoś tak i myślę, że na tym opakowaniu się nie skończy. Kolejna rzecz. Usta. Malowałam usta różnymi pomadkami, bo przychodzi wiosna, ja codziennie inną pomadką się maluję, nawet kilka razy dziennie inną pomadką się maluję, ale to, czego używałam non-stop, jest to błyszczyk. Ja nakładałam go na praktycznie wszystkie pomadki, na takie nude, na takie bardziej różowe. Teraz go mam na takiej bardzo różowej pomadce z Golden Rose. I to jest Hypoallergenic po numer 05. Piękny, delikatny, jasno-różowy, bardzo błyszczący i taki treściwy błyszczyk. Sięgałam po niego non-stop i myślę, że zaopatrzę się w jakiś inny kolor też. W torebce go mam ciągle, tylko go przepakowuję, jak zmieniam torebki. Kolejna rzecz, w zasadzie dwie rzeczy do oczu. Są to dwa cienie, które z moich powiek nie schodziły i mam je również na sobie teraz. A jest to cień z Bell Hypoallergenic kolor 70. W tej chwili jest on dla mnie niezastąpiony. Używam go z różnymi cieniami mieszając, ale jako bazę zwykle na całą powiekę nakładam ten cień. Jest fajnie napigmentowany, daje taki lekki połysk, jest lekko jakby perłowy, nie ma drobinek, świetnie się utrzymuje cały dzień, nie ma problemu z blendowaniem, nic się nie zbiera w załamaniach. Naprawdę, naprawdę polecam. Żałuję, że nie kupiłam więcej kolorów, ale jak będzie jakaś promocja, to prawdopodobnie się skuszę, chociaż te jasne za wiele się od siebie nie różniły, tak jak widziałam, więc myślę, że wezmę jakiś ciemniejszy. A drugim, który non-stop był przeze mnie używany, jest to Catrice Liquid Metal Eyeshadow w kolorze 120 Satina Van der Woodsen. Bardzo jasny, teraz też go mam w wewnętrznych kącikach i on mi się świetnie spisuje. Jak go się za dużo nałoży na pędzelek, to on się może trochę osypywać, dlatego ja tak wolę podokładać, podokładać, niż on mi się tutaj osypie i będę miała dyskotekę pod oczami. Także to są dwa cienie, które używałam najczęściej w ostatnim czasie i serdecznie je polecam.
Dwa naprawdę miłe zaskoczenia ostatniego czasu. Jest to Wibo Fixing Powder. Odstawiłam mój z Bell, ten HD Look Now, tak jak on się nazywa, ten biały w kompakcie, na rzecz tego. Jest naprawdę świetny. Ja nie spodziewałam się, że za taką cenę można dostać tak dobry puder. On mi matuje twarz na cały dzień, a skóra wygląda bardzo naturalnie. To nie jest taki płaski mat. Nakładam go obficie do utrwalenia korektora pod oczami, nic mi się nie roluje, nie przesusza absolutnie. Czasami to nakładam go tylko pod oczy i tu na miejsce, gdzie będę nakładać bronzer. Jestem naprawdę mile zaskoczona. Ja zużycia to prawie w ogóle go nie widzę, a używam go codziennie. Od kiedy go kupiłam i od kiedy go otworzyłam i robiłam makijaż, jakiś też nagrywałam, to używam go non-stop, żadnego innego nie użyłam. Jest fajne, małe opakowanie. Denerwuje mnie czasami tylko to, że on się tutaj, wiadomo, zbiera cały czas, ale ja sobie trochę wysypuję na zakrętkę, tak, i wtedy nakładam na twarz. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. To jest kolor półtransparenty puder matujący. Jest naprawdę delikatny. Nie wiem, czy się sprawdzi u kogoś z bardzo tłustą cerą. Ja nie potrzebuję takiego super matu, ale on sprawia, że moja twarz przez cały dzień wygląda świetnie. Nawet nie myślę o żadnych poprawkach. Ja nawet nie mam pudru w torebce, żeby gdzieś jakieś poprawki robić, także jestem zadowolona, jestem na tak. Mam jeszcze jeden z My Secret i jakoś nie mogę zabrać się do testowania, bo go tak lubię, że czuję, że jak inny by mnie zawiódł, to po prostu byłby to zmarnowany produkt, więc na razie odwlekam testowanie tamtego i używam non-stop tego. Już nawet mi się tutaj <laughs> zmazał trochę napis. Polecam, polecam, polecam. Wibo, kolejny produkt, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Kolejna rzecz jest to bronzer z Kobo. Jest to kolor 308 Sahara Sand, to jest ten jaśniejszy. Zdeklasował mój bronzer z Pierre René w ostatnim czasie. Zdeklasował pod jakim względem? Nie pod tym względem, że tamtego już nie lubię, lubię go również, ale ten jest tak delikatny, tak fajny. Można nim na szybko sobie delikatnie wykonturować i zaznaczyć tutaj, wiadomo, boki twarzy. On robi takie wrażenie takiego cienia, ale nie można się nim skrzywdzić, jakby to powiedzieć. No nie można się nim krzywdzić. On się świetnie rozciera, blenduje, nie robią się żadne plamy, jest delikatny dla bladziochów, dla brunetek i dla takich osób z ciemniejszą cerą. To może być wręcz niezauważalny, niewidoczny, więc pewnie lepszy byłby ten ciemniejszy. Na ten ciemniejszy również się skuszę, ale póki co zużycia żadnego nie widać, a używam go codziennie, non-stop. Jestem bardzo zadowolona, jest świetny, naprawdę świetny. Za taką cenę to jest świetny. Teraz może przejdę do podkładów. Dalej moim ulubionym podkładem, kochanym, wspaniałym jest ten z Rimmel 25 Hours. Ale od kiedy kupiłam ten L'Oreal True Match w kolorze N1, a ja bardzo go lubię. Na wakacje zwykle używam N2 Vanilla, to jest N1 Ivory.
To postanowiłam, że będę go mieszać, bo mam dwa podkłady za ciemne, które bardzo lubię, a które chciałabym skończyć, żeby móc testować i otworzyć coś nowego i też kupić coś nowego. To są podkłady, które już są prawie na wykończeniu. Jest to Rimmel Wake Me Up w kolorze 103 True Ivory i jest to drugi L'Oreal Infallible w kolorze 125 Natural Rose. I w połączeniu z tym te oba, albo ten, albo ten, wypadają świetnie. Ja ten podkład kocham i jak nakładam go z innymi podkładami, to czuję, jakbym miała tylko ten, tylko w innym odcieniu. Także ja je wykańczam i non-stop używam na zmianę. Ten z L'Orealem i z Rimmelem. Sprawują mi się świetnie, nie ścierają się, nie ważą mi się na twarzy w połączeniu. Jestem zadowolona i to było tak. Nie mam co polecać, bo chyba każdy te produkty zna i wie, jakie są. Kolejną rzeczą jest gadżet. Znaczy gadżet to jest narzędzie do wykonywania makijażu. Jest to gąbeczka z Yves Rocher, której test już jest na moim kanale, podlinkuję Wam na dole. Jestem niesamowicie zadowolona z tej gąbeczki. Domywa mi się idealnie z Color Staya, z L'Oreala, z Rimmelów wszystkich. Ona nie wsiąka tego podkładu jakby, tylko ona się brudzi tym podkładem. No naprawdę dwa namydlenia w szarym mydle, wypłukanie i ona jest czyściutka, jak nowa, szybko schnie, jest świetna i na pewno kupię kolejną. Polecam serdecznie, zresztą już to mówiłam. W tej chwili ja odrzuciłam pędzle praktycznie do podkładu i używam non-stop. Dzisiaj się malowałam, bo nie chciało mi się jej myć i pokazywać Wam mokrej, dlatego dzisiaj użyłam pędzla wyjątkowo. Ale polecam gąbkę. Zbliżamy się już powoli do końca. Teraz mam dwa tusze. Na pewno, może nie na pewno. Kto widział testy tych tuszy u mnie na kanale, to wie, że na początku ten tak średnio mi się spodobał, nie odbił się, nie osypał się absolutnie. Ten również się nie odbił, nie osypał, ale miał intensywniejszy efekt. Ja od kiedy je otworzyłam i od kiedy je zaczęłam testować, to używam praktycznie niezmiennie ich obu na zmianę. Tylko ich używam. Ten z L'Oreala tak w domu miałam, jak byłam w domu, to go miałam, bo wiedziałam, że będzie niezawodny. Tymi w tej chwili już po praktycznie miesiącu używania non-stop już muszę się bawić, czyli one już zaczynają zastygać. Ten już jest tak gęsty, że naprawdę dość ciężko mi się nim maluje. No niestety, to jest Wibo Lovely. One mają to do siebie, te tusze, że one szybko zastygają, szybko... One się nie kończą, bo one zastygają, bo to niemożliwe się, żeby się skończył tusz o pojemności 11 gram w tak szybkim czasie. Ten zrobiłam zdjęcie, bo byłam <laughs> oszołomiona po pewnym czasie, jaki on piękny efekt daje. U mnie na Instagramie jest zdjęcie, jak on wygląda. Jestem bardzo zadowolona z tych tuszy, no ale niestety tym minusem jest to, że one szybko zastygają, zasychają.
I robią się, ten się już tak ciągnie po rzęsach. Ciężko jest go rozpracować, więc one powoli już u mnie trafiają do denka. Ale ja je polecam dla tych wszystkich, którzy mają problem z odbijającymi się tuszami. One się w ogóle nie odbijają, pięknie wyczesują. Ten wyczesuje wspaniale, ten bardziej skleja, ale daje bardziej spektakularny efekt. I jest bardziej czarny, mam wrażenie. No i plusem dodatkowo jest jeszcze ich cena, poniżej 10 zł, a na promocji to wyszły mi po 4,50, po 5 zł. Także ja je polecam i już się nie mogę doczekać, aby otworzyć nowy tusz z Eveline i zacząć testować, ale jeszcze trochę pokatuję te, aby je wykończyć i będą zdenkowane, ale polecam serdecznie, używałam je na zmianę non-stop. I dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza to jest Catrice Liquid Liner Waterproof, to jest eyeliner. Jak wiecie, ja kupiłam dwa eyelinery z Eveline w kałamarzu, jeden z takim jakby rysikiem, no ale to o nich coś więcej powiem. Ten przypomina mi do złudzenia eyeliner z L'Oreala. On jest zakończony takim pędzelkiem, ale ten pędzelek jest... To nie jest pędzelek, to jest taka jakby gąbeczka. I on jest taki sztywny, ale nie taki zupełnie sztywny. Końcówka jest dość miękka. Rysowanie kreski jest samą przyjemnością, nawet przy moich dziwnych oczach. Teraz też mam kreskę zrobioną. Pewnie jest jakaś nierówność, ale udawajmy, że tego nie widzimy. I świetnie się trzyma cały dzień. Nie, tak jakby nie rozlewa się po powiece, nie krwawi. Kiedyś usłyszałam takie <laughs> stwierdzenie krwawi, że nie wchodzi w te tak jakby załamania. Świetnie się trzyma, nie rozciera się, w sensie nie rozmazuje się jak na wietrze łzy polecą. Jestem z niego bardzo zadowolona. Kosztuje niewielkie pieniądze, bo coś około 12-13 zł, ale już, no jeszcze niby chlupoczę, ale już będę testować intensywnie tamte dwa, aby móc coś więcej o nich powiedzieć. Także to był mój ulubiony eyeliner ostatnich dwóch, trzech nawet miesięcy. I ostatnią rzeczą jest kredka do brwi. Nie sądziłam, że to kiedyś powiem. Ja używałam kiedyś kredek z Essence, Catrice do brwi. Byłam zadowolona, ale nie było to tak, żebym dała się pokroić. <laughs> Za tą kredkę chyba dałabym się pokroić, bo naprawdę jest świetna. Moim zdaniem jest to odpowiednik, kredkowy odpowiednik Color Tattoo tego... Ale mózg przestaje mi łączyć z ustami, nie ma połączenia. Odpowiednik tego cienia w kremie, którego używam do brwi Color Tattoo. No a tutaj mamy taki grzebyczek, który non-stop muszę myć, bo mam wrażenie, że jak jest taki brudny, to no nie wiem, coś tu się zbiera na nim. Kolor to jest 402.
To jest Classics z serii Classics Eyebrow Pencil. Ważność 24 miesiące. Jest bardzo miękka, woskowa, świetnie zaznacza brwi. Teraz też mam brwi zaznaczone i od kiedy ją kupiłam, to tylko jej używam non-stop do zaznaczania brwi, ponieważ chyba stałam się jakoś leniwa w te ciepłe dni. Świetne krycie, nie wyrywa mi włosku, bo czasami niektóre kredki normalnie wyrywały mi włosy z brwi, miałam takie wrażenie. Ona jest miękka i będzie się dość szybko kończyła, już ją raz temperowałam. Raz na kilka dni niecałe, bo ona się szybko kończy, jak chcę mocniej wyrysować, to trzeba uważać. Ale jej cena, ja nie wiem, 7 zł? Coś w tym stylu, jakoś około 7 zł. Jestem bardzo zadowolona i jestem zadowolona z koloru, ponieważ ja uwielbiam ten kolor tattoo, a ona jest praktycznie w identycznym kolorze. Nie wiem, czy to będzie widać. Boże, wykręciłam rękę. <laughs> Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest naprawdę świetna i polecam ją z całego serca. Jeszcze jest druga w wersji, tylko pani powiedziała, że tylko się opakowaniem różni. Jedna jest w drewienku, a druga jest z jakimś sztucznym, z jakiegoś sztucznego materiału. Nie wiem, tamtą też chyba kupię i przetestuję i zobaczę. Przerzuciłam się na kredkę z lenistwa. To by było na tyle. Po przerwie nagrałam ulubieńców, bo już czas był na ulubieńców, bo trochę jednak się tego uzbierało. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, cześć!